Przepraszam, że mam takie uczucia, nie spałem całej nocy po prostu, kurde, bo mnie...
Ten. A teraz jak odłączyłem, to zgaszę, nie? Skakać.
No nie, no gdzie?
A kto się wywrócił na Bobolicach?
A kto szybę kleił na samochodzie?
No dobra. Przyznaję się, przepraszam. Dobra, kto ma dalej legendę?
Ja?
Dragon Winche?
Dragony gdzie mają być?
Weź Bartek od razu ten papier.
Dragon Winch.
No na razie. No hej.
Kowal Puchar Polski Off-Road.
Po raz trzeci z Kowalem. Kowal narzędzie dla aktywnych i tak jak same nasze hasło mówi, rzeczywiście wspieramy, wspomagamy wszelkie sporty aktywne. A że kręci nas wszystko to, co się kręci, czyli tam, gdzie się kółka kręcą, tam, gdzie się kręcą klucze, śrubki, więc też jesteśmy we wszelkich rodzajach sportów motorowych, a off-road to jest generalnie naszą ulubioną dyscypliną sportu. Jeśli chodzi o Nową Dębę, znakomite miejsce, bardzo przyjazne i przede wszystkim uwielbiam to miejsce przez atmosferę, jaką tworzą kibice. Muszę powiedzieć, że jeździmy po bardzo dużej ilości rajdów, nie tylko off, ale i również płaskich. I taka atmosfera, jak jest w Nowej Dębie, życzymy sobie, żeby była wszędzie. Nie? Piątkowe. Mam nadzieję, że wielu mieszkańców Nowej Dęby i nie tylko okolicznych miejscowości zaszczyci nas swoją obecnością, a z tego co wiem, to już o godzinie 17 tym pięknym samochodem jako pilot burmistrz Nowej Dęby będzie otwierał prolog 12 Kowal Pucharu Polski Offroad. Zapraszamy.